Czy nasze życie przeniesie się w świat cyfrowy? Czym jest i jak działa metaverse? Oto pytania, na które postaram się Wam odpowiedzieć w dzisiejszym odcinku. Witam Cię na kanale moneymove i zapraszam do oglądania. Na początku powiem Ci jeszcze, że wszystko, co usłyszysz w dzisiejszym filmiku, nie jest poradą inwestycyjną oraz zachęcam Cię do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji. Zacznijmy więc od tego, czym jest metaverse, abyś wiedział w ogóle, o czym mówimy. A więc metaverse to internet postrzegany jako wyimaginowany obszar bez granic, gdzie można spotykać ludzi w wirtualnej rzeczywistości. Więc pokrótce, jest to świat, w którym ludzie jako awatary wchodzą ze sobą w interakcję. Dosłownie jest to życie przeniesione w cyfrową, trójwymiarową przestrzeń. Znów wszystko to brzmi tutaj niczym wyjęte z filmu lub jakiejś książki science fiction, podobnie jak w moim filmiku o internecie rzeczy, do którego obejrzenia gorąco zachęcam. Mimo tego, że jeden globalny metaverse jeszcze nie powstał, zalążki takiego rozwiązania możemy zobaczyć w grach takich jak Roblox czy też Minecraft. Swoją wizję metaversu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zaproponował Mark Zuckerberg, czyli założyciel Facebooka, jednocześnie zmieniając nazwę spółki z Facebook na Meta. Na tworzenie tego projektu firma ma zamiar wydać miliard dolarów i zatrudnić dziesięć tysięcy pracowników w Europie w ciągu najbliższych lat. Budowa własnego ekosystemu pozwoli firmie na pełną kontrolę nad użytkownikami i wiedzą o nich. Dlatego Meta już dzisiaj kładzie technologiczne fundamenty pod ten projekt, wypuszczając platformę Horizon Workrooms, która daje możliwości tworzenia w wirtualnej rzeczywistości, natomiast do korzystania z niej potrzebne będą gogle Meta Quest dwa. Co ciekawe, Metaverse da wiele możliwości, jeżeli chodzi o rozwój branży e-commerce. Ponieważ jeżeli ludzie będą przemieszczali się swoimi awatarami w internetowej rzeczywistości, potrzebowali będą oni ubrań oraz innych cyfrowych przedmiotów. W związku z tym wiele światowych firm już teraz na wczesnym etapie rozwoju zadecydowało, aby otworzyć swoje cyfrowe oddziały. Wśród nich znaleźli się tacy giganci jak Nike, Snapchat, Gucci, Heineken, Disney czy P K O Bank Polski. Wspominając o tym, że duże spółki inwestują w metaverse, warto powiedzieć też o tym, jak każdy z nas może to zrobić. Aktualnie spółki giełdowe powiązane z metaversem warte są około siedemdziesięciu miliardów dolarów. Szacuje się natomiast, że branża do dwa tysiące trzydziestego roku ma być warta ponad jeden przecinek trzy biliona dolarów. Dla lepszego zobrazowania jest to dwanaście zer. Raczej ani ja, ani ty nie jesteśmy w stanie przyrównać takiej kwoty do niczego i ciężko nam sobie to zobrazować. Dla przybliżenia ogromu tych pieniędzy powiem Tobie, że mógłbyś za te pieniądze kupić sześćset pięćdziesiąt tysięcy nowych sztuk Ferrari F osiem Tributo, który jest warte około dwa miliony złotych. A więc jakie są to spółki, które mocno angażują się w rozwój wirtualnej rzeczywistości? Pierwszą jest oczywiście wspomniana przeze mnie wcześniej Meta Platforms. Firma ta spopularyzowała termin metaverse, a jej prezes jest entuzjastą, jeżeli chodzi o ten rynek. Drugą będzie Nvidia, czyli firma produkująca układy scalone do chociażby znanych szeroko kart graficznych. Według analityków firma ta jest jednym z głównych kandydatów do skorzystania na tak zwanym metaversowym boomie.
Trzecią będzie Unity Software, która jest odpowiedzialna za oprogramowanie. Firma jest twórcą popularnego silnika gier wideo trzy D Unity. Z powodu dużego zainteresowania technologią oferowaną przez Unity, spółka wygląda bardzo ciekawie, jeśli chodzi o akcję Metaverse. Czwartą będzie również wcześniej przeze mnie wspomniany Roblox. Firma prezentuje się o tyle ciekawie, że posiada już własny cyfrowy ekosystem, a nawet cyfrową walutę umożliwiającą zakupy cyfrowych przedmiotów w grze. Ostatnią, o której dziś napomknę, będzie najmniejsza z wymienionych spółek, Matterport, która na co dzień zajmuje się mapowaniem trzy D realnego świata, chociażby na rynku nieruchomości. Wykorzystanie potencjału tej firmy może mieć sporą perspektywę rozwoju, co przełożyć się może na ceny akcji. Jednak przed podjęciem jakiejkolwiek decyzji o inwestycji w cokolwiek pamiętaj, aby zrobić solidny research i zdobyć odpowiednie informacje na temat spółki, kryptowaluty czy jakiegokolwiek innego instrumentu, w którego chcesz zainwestować. Takie działanie pozwoli Ci ograniczyć ryzyko związane ze stratą kapitału. Pamiętaj jednak również, że nigdy nie zminimalizujesz ryzyka do zera, stąd powiem Ci o ważnym stwierdzeniu, które brzmi: inwestuj tylko tyle, ile możesz stracić. Skoro powiedzieliśmy już o tym, czym jest i jakie firmy mocno angażują się w rozwój technologii Metaverse, porozmawiajmy może trochę o tym, jakie ta technologia niesie za sobą konsekwencje. Więc do plusów korzystania z metaversu możemy na pewno zaliczyć zwiększoną interakcję społeczną, ponieważ umożliwi nam on nawiązywanie kontaktów międzyludzkich w wirtualnym świecie. Przy tym natomiast należy zadać sobie pytanie, jaką mają dla nas wartość znajomości internetowe i czy jednak życie w realnym świecie nie jest dla nas bardziej wartościowe. Kolejnym plusem może być rozwój edukacji. W tym miejscu na pewno zgodzisz się ze mną, że jeśli coś zobaczysz na własne oczy, zapamiętujesz to znacznie lepiej niż jeśli coś przeczytasz czy też usłyszysz, co jest też potwierdzone badaniami. Następną zaletą jest również dostępność do każdego miejsca na świecie z fotela we własnym domowym zaciszu. Będziesz w stanie zwiedzić najdalsze zakątki świata, nie ruszając się z domu. Tutaj jednak również należy poddać wątpliwości jakość takich odczuć. Mimo to jednak sama koncepcja wydaje się dość ciekawa. Mimo z pewnością wielu zalet, które oferuje nam Metaverse, pamiętać należy również o wadach. Pierwszą, o której moim zdaniem należy wspomnieć, jest brak prywatności. Musimy zdać sobie sprawę, że wszystko, co zrobisz w metaversie, jest rejestrowane na serwerach, co umożliwia monitorowanie każdego twojego ruchu i gromadzenie na ich podstawie danych. W internecie po prostu nie da się być anonimowym. Przy tym trzeba powiedzieć też o tym, że wchodząc w świat online jesteśmy narażeni na ataki hakerskie, które są w stanie spowodować wyciek naszych danych osobistych. Drugą z wad jest na pewno póki co ograniczona zawartość i interakcje. Przy tym punkcie jednak musimy pamiętać o tym, że jest to technologia, która dopiero się rozwija i stale będziemy dostawać nowe możliwości eksploracji wirtualnego świata.
Trzecią nie do końca pozytywną dla nas informacją jest to, że również przez wczesną fazę rozwoju Metaverse będą pojawiały się problemy techniczne, które mogą zrujnować pierwsze wrażenie związane z tą technologią. Jednakże pomimo wielu wad i zalet należy zachować we wszystkim zdrowy umiar. Moim zdaniem Metaverse na pewno będzie w stanie zrewolucjonizować świat w pewien sposób. Jednakże my jako potencjalni użytkownicy powinniśmy pamiętać, aby się w tym wszystkim nie zatracić i dalej mieć na uwadze to, że dla nas najważniejszy powinien być świat rzeczywisty, a nie ten cyfrowy. Na koniec mam dla Ciebie też kilka ciekawostek właśnie o Metaverse. Awatary, które ustawiamy sobie korzystając z aplikacji takich jak Snapchat czy WhatsApp, to pierwszy krok do Metaversu. Robert Green, jeden z najmłodszych przedsiębiorców, który znalazł się na liście Forbesa, stworzył projekt Meta Hero, który ma na celu skanowanie rzeczy i osób i dodawanie tego do wirtualnej rzeczywistości. Metaverse to nie tylko gra, tylko miejsce do prowadzenia drugiego życia, niekiedy wyglądającego lepiej od naszego rzeczywistego. Może to dla niektórych będzie motywacją do zmian. Termin Metaverse pierwszy raz został użyty w powieści science fiction Neila Stephensona pod tytułem Snow Crash, wydanej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, w której to ludzie korzystają z wirtualnego świata do interakcji i handlu. Wykorzystanie blockchainu może odegrać istotną rolę w Metaverse, umożliwiając bezpieczne i transparentne transakcje, własność cyfrowych aktywów, zarządzanie prawami autorskimi i tworzenie trwałych śladów wirtualnych interakcji. To wszystko, co dzisiaj dla Ciebie przygotowałem. Jak Ty sądzisz, jaka przyszłość czeka projekt Metaverse i jakie będzie to niosło ze sobą konsekwencje? Podziel się swoją opinią w komentarzu, natomiast jeżeli filmik Ci się spodobał, koniecznie zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Do usłyszenia!